Zaznaczyłem piechotę.
Tylko jeden papas był, co nie?
Tak. Dwóch, trzech, kurwa.
Dwóch papasów?
Kurwa.
Nie, nie, dwóch, trzech na delcie. Że jest.
Stań, stań, pusty jesteś, to stań. Cofnij.
Jestem pusty.
Dobra, ja wysiądę. Siadaj, dziadek.
Mam w głowie mnóstwo pomysłów, kurwa,
Czekaj, dobra.
Krzychu, czekaj na dziadka.
dziadek.
Dobra. Dobra, jedź, jedź, jedź. Dobra, dobra.
A Krzychu i tak wysiadł.
No i wysiadam i zapierdalam z bucisza.
Dobra, nic się nie stało.
No wysiadł sam jadę.
Zaraz do ciebie dobiegnę.
Ja na betę wbijam.
Widzę, widzę, lecę za tobą.
Słyszę śmigłowiec, panowie?
Ja mam... Ale to nasz śmigłowiec.
Nie. Na, na brawo już jest.
No jak, ja widzę nasz.
Ale na...
Na brawo już jest szturmowy.
ciśnie, ale ciśnie.
Wrogi.
Osiem, osiem życia mi zostało. Kur.
Poszła mu, zaraz kurwa zniknie.
Zaraz mnie rozjebie, no i mnie rozjebał.
Kurwa mać, udało mu się uciec.
Na razie byłoby miło.
No, byłoby miło.
Teraz jest mój.
Nie zdążę. Dzięki.
Haha! Dostał kurwa.
Mój tylko mój.
Ty, no jaka bzdura z... O kurwa.
No nie bzdura, tylko dostał kurwa, co?
Nie, nie, zablokowałem się na moście, to jest bzdura.
A dobra, no to jest bzdura, no. Ja jestem przy Alfie, ja,
Czemu ja tu jestem sam na tym Charlie, kurwa? Gdzie jest moja drużyna cała, ty?
ja lecę kurwa dopiero. Bo ja się zająłem helką i, i przy, przystanąłem trochę przy Alfie.
Kurwa, jakiego mam laga.
Czołg na delcie jest? O kurwa, kosy mi chciał wyjebać.
Obijane jest.
Ale bzdura.
O kurwa, już się dobija.
Jest chłop?
Odradzajcie się na mnie.
Został w cymbał.
Kurwa.
To nas tak mało.
Jeszcze jeden, kurwa, dawaj frajerze, jeszcze jednego mi dajcie, kurwa, widzę cię.
Papas przejdzie do nas czy nie przejdzie? Czy zamiar? Czy ma zamiar ginąć?
Papas kurwa, bo cię kurwa zaraz ten, to nie papas ma szczęście.
No kurwa, zdjął mnie Abrams. M T B, M B T. Z delty.
O kurwa.
Papas mnie zdjął.
Musiałem się kurwa rozrodzić, kurwa.
Na dachu są w boku. Kurwa.
Na Alfie się musiałem odrodzić, kurwa.
Na Charlie jest delikatny młyn.
A, on jest kurwa, niego nie ma.
Nie, bo ja byłem... Byłem poza wizją.
Dobra.
Dobra, jak rozrzucić to.
Dawaj, dawaj, wbijamy, wbijamy.
Bierzcie Charlie, a ja
Jestem za wami, Czacha.
No ja cały czas je szturmuję, ale kurwa ja tu jestem sam, byłem przed chwilą i co chwilę
podjadę już na, na deltę.
No jak sam?
ginę.
Za, to, za wami
Przecież
Prawej.
jestem z Czachą i za tobą Dziabar.
ich jest tu od chuja, kurwa.
Mhm.
Ja wezmę deltę.
O.
Plecy mamy.
Kurwa, oni są na, oni są na moście, kurwa.
A, kurwa, z mostu biją. Nie na moście, w tym budynku przed mostem na piętrze, na tym są.
Tak, tak.
Daniel Kosiarz pod mostem jest na Charlie. Zabił mnie.
Lustek, trzymaj punkt, a ja ten. Ja im plecy zrobię. Żeby oni się przydali na początek.
Przy autobusie biegnie.
O kurwa, plecy mi już robi.
O kurwa. Znowu się na papasa nadzieją.
Papas to się kurwa nagrabił, kurwa.
Wysiadł. Wysiadł, wysiadł z czołgu. Jest na moście, na samym środku.
No wiem, zabił mnie, kurwa. Plecy, kurwa, od mostu idą, robią, biegną alfę.
Się rozbiegli skurwysyny. Piechotę mam po lewej stronie i Charlie trzeba przejąć. I śmigłowiec jeszcze na plecach, ty.
Uwaga, tak.
Aj, nie widział, kurwa.
Dostał. To już?
Nie zabił, kurwa,
Jeszcze jeden jest, kurwa,
Kładzie się.
zabij go.
dostałem.
Aj, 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 aj.
Ajajaj.
Ja się z ty, ale
Dobra, papa.
Nie widziałem go, wy wybieg, kurwa.
pojawił się znikąd, nie? Znikąd się pojawił, kurwa.
A, kurwa, robię go.
Oj, znowu Raziel, kurwa, znowu mam nata z tobą.
Ja też.
No to teraz wszyscy chyba już.
Ty jednego Reziu, ja drugiego tu na dole.
A ja przejmuję flagę, kurwa, bo tyle potrafię.
Kabum.
Zostawić czołg.
Kurwa, miałem takiego laga, że mnie wyjebało z imprezy.
I nad, kurwa, ale jest dobrze.
Dobra, Charlie mamy. Ja się nie wychylam, kurwa.
Ty, a co z tą helką, kurwa, wrogą?
Nie wiem, kurwa, mam migę, jak tylko ją, jak się mi tylko pokaże, to ją zaraz, kurwa, będę namierzał, kurwa.
Plecy mamy. Z brawo.
Coś mi tu, kurwa, lata, tylko nie widzę.
Raziel, zdjąłeś go z tyłu? Za tobą był chłop?
Nie, nie, nie.
Ja go mam, a nie, dostałem asystę. dziewięćdziesiąt jeden. Już jest po nim, kurwa.
To oni mają, kurwa, a my mamy dowódcę?
Ale koniec.
Ale zapierdalaj.
Ale mamy w chuj piechoty, panowie, na Alfie. Od chuja ich jest.
Super.
Ja im plecki.
Nie od chuja, tylko...
Super. O kurwa.
Jeszcze jeden.
Widzę go. Dziabar go chyba zdjął.
Nie widzę go.
Dziabar jeszcze jeden koło, za tobą.
Dobra, jestem.
Zdjęty, zdjęty jest.
Dobiegniemy tam do tego budynku.
Mamy piechotę chyba? Czekaj, nie, dobra.
Gdzie?
Przewidziało mi się. Wszystko gra, na Charlie biegną. Po prawej stronie trzech i po lewej stronie dwóch, ale tych dwóch po lewych to chyba są, nie wiem, na, na dachu.
Lewa, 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 lewa.
Tak czy nie? Kurwa, tu z prawej, ty.
Jeszcze jeden dziabar.
Trzech. Dwóch jest jeszcze. Całkiem z prawej.
O kurwa, jeszcze z lewej trzech.
No.
Kurwa, jeden dostał, ale... O ja pierdolę.
Wszyscy są przy, przy tym.
Kurwa, papas, kurwa, ty kutasie jeden mały, ty.
Plecy, plecy robią, plecy. O.
Papa z helką lata?
Nie, kurwa, biega, kurwa.
Nie, nie, nie. Piechotą leci.
C cztery żeni, kurwa, komu.
Kurwa, Claymora rozstawił, no co za...
To myślę, że go widać, kurwa, ty. Ja, ja go widziałem wcześniej. Ale był tam młyn, nie miałem czasu, kurwa, rzucać granata ani nic.
Dobra, kogoś zabiłem, kurwa, nie wiem kogo.
Raziel, dawaj za mną.
Ja deltę przejmuję. Już. O kurwa.
Jesteśmy tu. Jest tam chłop z tyłu, po lewej stronie. Dziabar, odwróć się do tyłu.
Widzę, widzę.
Masz tam chłopa koło ciebie.
Widzę. Ale widzę po drugiej stronie ulicy też jest.
Uważaj, leci do nas, tak?
Biegnie.
Ja tym, tym się zajmę.
Pomóż.
Kurwa, papas mnie zabił. Biegnie.
Zdjęty.
Dobra, asysta, fajnie.
Dostał. Wstawaj.
Dzięki.
Czołg, czołg widziałem chyba. A nie, to nasz, dobra. Sorry za...
Ale to śmigło lata cały czas.
No kurwa, strzelam, ale on mi się chowa co chwila.
Lata. To nie papa.
Piechota.
Zrespił się. Dostał.
Kurwa, asysta, ty.
Lewa, lewa, lewa.
Lewa strona, no.
Z pleców, z pleców. Dostał.
Kurwy, syn się chowa zawsze.
Z przodu.
Mam tego z lewej. Jeszcze jeden, jeszcze dwóch z tyłu, z tyłu, tył lewy,
Uwaga, dwóch, dwóch z tyłu, dwóch z tyłu.
Widzisz na, na, na plecach, plecach.
lewy tył. Lewy tył, dobra, jeden jest, no, asysta, drugi się czołga, drugi się czołga.
Jeden zdjęty. Jeszcze jeden.
Leży tam w tym samym miejscu, tylko się czołga. Wyco...
Idę po niego, już jest mój, już jest mój, dobra.
Wycofuje się. Teraz skoczy na dół, skoczył. Dobra, ktoś go wyjebał gra granatem.
Nie ma go.
Bezpiecznego go.
Charlie nasze?
Gdzie?
Nasze.
Idziemy na echo?
Bierzemy, bierzemy, no.
Tak.
Alfa nasze, jestem przy Alfie, chciałem tę helkę zestrzelić, ale cały czas się suka chowa. Ale już jej nie ma, kurwa. Dobra. Deltę nam zabierają, lecę na deltę.
Z lewej czołg i piechota, zaznaczyłem.
Nie. To jest czołg, to jest czołg czy kurwa pelotka?
Czołg, czołg.
Czołg, czołg.
I z prawej strony kład, kurwa, a pelotka jest na delcie.
To ja mu nic nie zrobię, kurwa.
Przejmuję. To ja idę na ten czołg, tylko czekaj, on zostawił go, pusty jest?
On mnie skaleczył, muszę się schować.
Nie. Surprise, motherfucker.
A, wyjebał mi kurwa granat.
Dobrze, Marku, plecy.
Dzięki.
Aha, Papasa.
Dwóch!
A Charlie się przebijają.
Prawa strona, ty, Franek. Widzisz go?
Kurwa, nie widzę go. Wstawaj w dymie.
W tym, w tym budynku jest jakby pod wieżowcem, tym tutaj po środku.
Ja już zostałem. Nie wiem, nie widziałem go.
Tu po środku jest
Już zostałem.
Ja jestem na górze, ja jestem na górze, to jest czysto.
chyba.
Ale to nie w stronę delty, wiesz? Tu był gościu po drugiej stronie. I dalej wali chuj. Tu jest gdzieś na tym parking się wchodzi, kurwa.
Aha, okej. Zaznaczam, zaznaczam wam.
Z prawej jest, ale tu jest naprzeciwko.
Biegnie, biegnie.
Poszedł.
Tu jest, o! Mam cię, ty kurwa, kasztanku.
Mam cię, zjem cię, kurwa.
Uważajcie plecy. Snajper i lecą tam.
Jestem do
Widzę go.
Jeszcze są plecy.
delty. Pomóżcie mi na delcie.
No.
Idę po niego. Dobra, ja, ja, po, ja po niego idę, tego po prawej. Co tam napierdala.
I skoczka mamy. Nad deltą.
Dobra, deltę przejmuję.
Zaznaczony.
Ale ich tam wbija, uważajcie.
Dwóch tam jest, dwóch, kurwa, mać, nie mam ani jednego na razie. A, zdjęli mnie. Dwóch idą od echo, kurwa, na deltę tam od tyłu. Jak się, jak się kończy mapa, na tych
Nie widzę.
Dobra, idę, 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 idę.
schodach są, przy tym budynku.
Dawaj na mnie, idę tam do nich.
Będzie apteka.
Przy tej, przy tej, przy, nie mogą tej...
Ale nie ma ich!
Nie ma ich.
Wyjebał ich chyba gościu, bo tam jest nasz niebieski, wiesz?
Plecy, plecy.
No ja jestem też na delcie.
Spierdolił.
Ale tam bliżej ich respa to było, nie?
Plecy mam.
No.
Plecy, na delcie mam plecy, ty. Gdzie on jest?
Nie wiem, kurwa, nie widzę go chuja.
Dobra, idę na echo w takim razie, kurwa.
Kurwa, zdjęty.
Kład! Pierdolony! Ale mnie rozjechał, ty.
Alfę nam biorą.
Macie kłada na delcie. No.
Dobra, z delty to my wyszliśmy, kurwa, już.
Widzę go. Zazna... Aj, kurwa, spierdolił.
Alfę mamy.
Ja mówię do swoich, dziadek.
Zaznaczam go.
Tutaj do swojej drużyny.
Spierdolił.
Dobra, wiem, wiem.
Ale jeszcze pojazd jedzie.
Lecie. Pojazd, pojazd, no.
Krzychu, sam jesteś, to cofnij.
Zaznaczcie go.
Zaznaczyłem.
Oni mają znowu dowódcę, ty.
O kurwa, mam, mam czołg.
Drony latają, kurwa, widzą, widzą nas na mapie.
Mam czołg.
Jest czołg i piechota, no.
Dobra.
Nie miałem szans.
I, i Helka mnie zdjęła.
Ale teraz przyjebali. Dziki! Dzik jest dziki, dzik jest zły, kurwa.
O kurwa.
Zły.
Ale kurwa. A skąd
Dawaj, Redziu.
O Jezu.
nas wyjebał ze slama, kurwa, chuj nie.
Oj.
O, chowałem.
Delta spada.
Na pasce.
Dobra, ja.
Się chłopaki spieli teraz. Chcą szturmować tą deltę za wszelką cenę, ale pasuje im zrobić jej jakąś niespodziankę, jakiś kuku, kurwa.
No kurwa, pelotka tu nas rozjebała, kurwa.
No to dziadek, muszę ci powiedzieć, że z wielką prędkością się do niej zbliżam.
Widziałem cię, ale nie zbliżyłeś się.
Jak nie zbliżyłem się, jak się zbliżyłem.
Wysiadł.
Zabił mnie.
Kurwa, wsiadł z powrotem.
Jest ciężkie bardzo uszkodzenie pojazdu ma.
Ty wy zresztą się, on
Nawet wysiadł,
Ty.
tu jest.
zostawił, zostawił ją. O, widzisz, dobra.
Przestałem strzelać. Przestałem strzelać, kurwa.
A kurwa.
O. Redziu, dzięki. Dziki, dziki jest zły, kurwa.
Dostał. Redziu wstaje.
Oj, plecy mam, kurwa, jak zawsze.
Pelotki nie ma, ale niepotrzebnie to zrobiłem. Co ja w ogóle zrobiłem, kurwa?
Charlie spada, Charlie. Patrz, mam plecy, mam... Ty, odradzać się na mnie, na Charlie. Idealna miejscóweczka, bo już jednego zdjąłem.
Dobra, dawaj, Krzychu.
Kurwa, daleko, daleko tam masz.
Pomijałem, kurwa.
Ktoś ma skaleczkę.
Pod, pod mostem, pod mostem dwóch.
Jednego mam.
Jed, dwóch mam.
No, dostał.
Było trzech.
Jeszcze jeden. Kurwa.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Widzę.
O jest.
Jest. Dziabar, masz go?
Kurwa, jeden karton.
Kurwa, dostał mnie. Jest tam koło filara.
Widzę.
I zranny.
Chodź tu, chuj. I idę po niego.
O kurwa, między minami żeśmy przejechali.
Dostał ode mnie. Kurwa, ty.
Dobra, dobra, ja wysiadłem, Krzychu.
Jak to możliwe? Z tej samej broni mnie zdjął. To z tłumikiem.
Redziu na echo.
Mi się. O, wszyscy.
Są tu gdzieś, dziadek.
Widzę, jak jeden mąż.
Dobra, pilnuję wejścia.
No bo betę nam kurwa biorą.
Ja obstawię drugie schody claymurem. Będą się nadziewać jak naleśniki.
Mam piechotę, panowie.
Jest, jest, jest.
Drugi budynek. Na dole.
Weź aptekę.
Na dole?
Na dole.
Wchodzi do góry?
Był, jak strzelał do mnie... Nie, nie, nie wiem, nie zabił mnie, wiesz?
Dobra, jest, jest, dobra. Mam go, mam, mam go, papasa, papasa mam.
No, dobra, dobra.
Papas był?
Nie wiem, bo mnie nie zabił, wiesz? Ja nie widziałem, kto to jest. Strzelał do mnie, ostrzeliwał mnie, ja zdupcyłem.
Aha, okej. Dobra, dobra.
Strzelał z dołu.
Dobra, mamy.
Wygrałem, okej.
Ale to na pewno był on, bo był tylko jeden. Zaznaczyłem piechotę.
Tylko jeden papas był, co nie?
Tak. Dwóch, trzech, kurwa.
O kurwa.
Dwóch papasów?
Nie, nie, dwóch, trzech na delcie. Już walą do mnie, kurwa.
Kurwa, no. Dziabar, kurwa, co ty mówisz? Co ty gadasz?
Zajebali mnie, kurwa mać.
Ja tak mam, kurwa, w większości
Dobra, wstawaj w dymie.
Dzięki.
Ty, Reziu, co tam jedzie?
wypadków.
Co tam jedzie? No to się dało, czy Pierdalam go.
Ej, ale za dużo ich jest na delcie, panowie. Gdzie wy tym czołgiem jesteście? Pomóżcie, jednego mam.
Ja idę z lewej mańki na nich.
Leżą tam, leżakują. Nie ma co iść od strony ulicy, bo pod ostrzałem jesteśmy to grubym. Dobra, ktoś mu plecy zrobił, temu co mnie zabił. Fajnie. Charlie spadanie idzie na naszą korzyść. Tu jest jeszcze jedna lewa strona.
Dobra, Helkę rozjebał, ja się czaiłem na nią.
O kurwa.
Od lewej na, na deltę wchodzą, Dziabar.
Dobra.
No już zginąłem.
Patrz na lewej.
Ja pierdolę.
Ale dobra mapa, nie, nie było źle. Dobra runda.
Dobra. Dobra, kurwa, przejebali.
Daliśmy im radę.
Dobra, ja, ja kończę, panowie. No, dobra.
Ja gram jeszcze jedno.
Bawcie się dobrze. Ale to tu kurwa nie ma z kim grać, widzę, bo to kurwa...
<laughs>
No tak, no tak. No.
To sobie poradzicie beze mnie, kurwa. To, to.
Oj, może być ciężko.
Dziadek, będzie ciężko, no, na stówę.
Może być ciężko, ale dacie radę, kurwa.
Dobra, trzeba papasa zwerbować do nas, bo jak dziadek odchodzi.
No, no dobra,